Kochani, pszczółki już wyleciały. To jest świetny powód, aby polecić do centrum ogrodniczego po takie śliczności. To jest moja y, ukochana barwa kolorystyczna. Generalnie się jej trzymam od kilku lat, także nie zaskoczę Was tutaj pomarańczami. E, udało mi się zdobyć takiego pięknego ciemiernika. Zaraz go Wam pokażę, jaki jest piękny. Pąk na pąku, także będzie kwitł bardzo, bardzo długo. I teraz pokażę Wam, jak wrzucam je do doniczki. Tutaj te dwa kosze już mają posadzone brateczki. Do kosza takiego wiklinowego udało mi się dobrać taką doniczkę, oczywiście z dziurką. I to jest, na dole jeszcze jest keramzyt, że jak ta woda wyleci, to pod, pod tą doniczką będzie sobie tam stała. I teraz tak, tutaj te wyciągnę. Zaraz Wam pokażę, jak korzenie są pięknie rozrośnięte, ale najpierw zobaczcie ciemiernika. Do ziemi kwiatowej będę wkładać. Zobaczcie korzenie. Są naprawdę bardzo silne, aż takie, ja je troszeczkę, odrobinkę poluźnię, tylko tak aby, aby. I od tyłu tej naszej donicy go tutaj umieszczę. Ona będzie stała pod płotem, także tył nie będzie widoczny, tylko tu przód. Z samego przodu posadzę te piękności. Też ta bryła jest troszkę za bardzo zbita. Delikatnie poluźniamy. On będzie miał troszkę za nisko, więc dosypię ziemi. Ziemia wymieszana z kompostem. Troszeczkę kompostu jeszcze dodałam. I też wyciągamy. Troszkę oberwę korzonki poluźnię i umieszczamy w donicy. Napiszcie proszę, jakie wy w tym roku kolorystyczne zestawienia będziecie mieć u siebie. Czy takie dość neutralne jak u mnie, czy właśnie bardzo, bardzo żywe. Tak, i jeszcze ostatni. Również poluźniam bryłę korzeniową i zasypujemy. Na koniec oczywiście jeszcze tylko zostaje nam podlanie wodą. Dobrze trzeba zlać te doniczki, żeby nie zostało za dużo, w ogóle żeby nie zostało korytarzy powietrznych, żeby woda oblepiła, czy ziemia, żeby oblepiła nasze kwiatki. Teraz tylko przyda się kubek z kawą. Można usiąść i podziwiać. Czekałam na to kilka miesięcy.
Ptaszki śpiewają, pszczółki latają. To jest to. Obfitości plon.